Dzień dobry, proszę Państwa, witam z Gdyni, z Kongresu Religioznawczego. Jest z nami pan profesor Zbigniew Drozdowicz, bardzo znany religioznawca, filozof. I chciałem pana profesora spytać o główne cele dzisiejszego kongresu. Jakie są państwa oczekiwania? Co państwo chcieliby osiągnąć poprzez ten kongres? Dzisiaj miałem przyjemność słuchać wykładu pana profesora i powiedział pan profesor, że być może przydałaby się nam Akademia Platońska. Czy to o to chodzi?
No, myślę, że powrót do Akademii Platońskiej w dawnym stylu nie jest ani realny, ani potrzebny, natomiast nie ulega wątpliwości, że w sensie profesjonalizmu na pewno by się przydała ta dobra szkoła filozofii, bo to, co dzisiaj się obserwuje, to jest całkiem zwyczajnie psucie klasycznej filozofii. W wielu przypadkach filozofią się zajmują amatorzy, ludzie, którzy nie mają do tego przygotowania, ale mają dużo odwagi, żeby wypowiadać się publicznie. I cała dyskusja wokół dzisiaj humanistyki bierze się stąd, że za humanistów uważają się ludzie, którzy nie mają profesjonalnego akademickiego przygotowania. Oczywiście humanistyka w takim znaczeniu potocznym może być uprawiana przez każdego, no ale jeśli jest to <clears throat> przedstawiane jako przejaw znajomości rzeczy, no to z całą pewnością nie o to chodzi. Także na pewno nie jest potrzebny powrót do samego Platona w tym znaczeniu takim starożytnym, natomiast myślę, że te wzorce, to przesłanie platońskie na pewno jest w dalszym ciągu aktualne.
A co pan profesor myśli o filozofach angażujących się w politykę? Bo no, przywołało to niejako takie pytanie.
No, myślę, że to nie jest specjalnie nic nagannego. Ważne jest, żeby taki filozof odróżniał swoje indywidualne preferencje polityczne od tych zadań, które ma filozofia. Filozofia ani w przeszłości, ani obecnie nie powinna sprowadzać się ani do spraw doraźnych, ani do takich czysto utylitarnych, bo to się deprecjonuje tak naprawdę filozofię. Każdy ma prawo uczestniczyć w życiu publicznym, w życiu politycznym, ale wypowiadanie się jako autorytety przed kamerą. Myślę, że pan domyśla się, o kim w tej chwili <laughs> myślę, natomiast no, to jest psucie filozofii. To, że dzisiaj mamy do czynienia z kryzysem filozofii, ja już kiedyś tutaj na takim spotkaniu dyskusyjnym w Bydgoszczy, na konferencji organizowanej przez Bydgoszcz się wypowiadałem na ten temat i wtedy wyraźnie powiedziałem, filozofowie są sami sobie winni, dlatego że psują filozofię akademicką na dobrym poziomie i wypowiadają się na każdy temat. To jest właśnie takie typowo wolterowskie. Bez przygotowania wypowiadać i na każdy temat, i bez zahamowań.
Ostatnie pytanie, panie profesorze. Z czego wynika temat tej konferencji? Skąd się wziął pomysł na ten temat?
No, myślę, że to jest taki problem w dalszym ciągu aktualny, bo myślę, że wszyscy jak tutaj jesteśmy, i filozofowie, i religioznawcy, przedstawiciele innych dyscyplin, myślą w takich kategoriach, że jednak ta myśl głębsza jest potrzebna i taka integrująca, bo to z całą pewnością temat ma taki charakter interdyscyplinarny czy międzydyscyplinarny, więc z całą pewnością potrzebna jest integracja. Widać zresztą wyraźnie, że tutaj w kongresie uczestniczą przedstawiciele różnych środowisk, zarówno świeckiej uczelni, jak i wydziałów teologicznych czy uczelni kościelnych. Także to pokazuje, że taka była od początku idea. Myśmy, organizując ten pierwszy kongres w Tyczynie, też właśnie myśleli o tym, żeby takie spotkania integrowały różne środowiska i one integrują. Także rozmawiamy z osobami, które faktycznie się znają na tym, co mają do powiedzenia i myślę, że dyskusja jeszcze, merytoryczna dyskusja jeszcze nikomu nie zaszkodziła, a ujawnienie swojej niekompetencji w takiej dyskusji nie jest jeszcze grzechem wtedy, kiedy mamy świadomość, że inni wiedzą lepiej, o co tam chodzi.
Czy uważa pan profesor, że brakuje nam dialogu między ludźmi wierzącymi i niewierzącymi w kraju?
No znaczy i tak, i nie, bo to jest kwestia raczej jakości dialogu, tak, bo oczywiście są różne środowiska, które, no, można powiedzieć, że uczestniczą w tym takim dialogu publicznym, ale chodzi o jakość. Nie wystarczy przedstawiać tylko swoje własne racje i nie słuchać racji własnej, czy nie przyjmować racji własnej strony przeciwnej. Tak? Dialog nie temu służy, żeby przedstawić swoje expose i koniec, tak? I nie reagować na argumenty przeciwne. Natomiast no, żeby dialog był konstruktywny, oczywiście to jest kwestia też kultury publicznej, już nie mówię politycznej, ale publicznej kultury, gdzie rzeczywiście, no, krótko mówiąc, wszyscy powinniśmy pracować nad tym, żeby kolejne pokolenia absolwentów wyższej uczelni wypowiadające się niejednokrotnie publicznie, żeby wiedziały, na czym polega taki konstruktywny dialog. Ja tak, przy takich okazjach przywołuję takie znane powiedzenie Karla Poppera ze Społeczeństwa Otwartego, jego wrogów, mianowicie on mówi, że racjonalność w tym przypadku, że wrócę do racjonalności, polega na tym, że przyjmujemy do wiadomości, że ja mogę nie mieć racji, ty możesz nie mieć racji i wspólnym wysiłkiem dojdziemy do wspólnych racji. I to jest właściwie podsumowanie tego wielkiego dzieła, no, wpływowego dzieła Karla Poppera, bo on to sformułował po przeprowadzeniu takiej gruntownej krytyki takich demagogów społecznych, jak właśnie Platon, jak Hegel i jak Marx. Także on to, jak wiadomo, ich zaliczał do filozofów proroczych. Proroczyli, ale źle proroczyli. <laughs> Natomiast to lapidarne określenie Karla Poppera mi przemawia do przekonania. Rzeczywiście, jeśli już szukamy jakiegoś jądra racjonalności, niełatwo to znaleźć, ale myślę, że ta umiejętność wysłuchania racji przeciwnych, ewentualnie pogodzenie się z tym, że my nie musimy koniecznie mieć racji, to świadczy moim zdaniem już o pewnym poziomie kultury.
Dziękujemy panu profesorowi. Do widzenia.
Do widzenia.